Moje jelita wariują. Niezależnie od tego, co zjem, muszę kilka razy iść do toalety. Szczególnie ciężkie są poranki. Dlatego wstaję o 6 i tak przynajmniej do 9 muszę iść kilka razy do toalety. Dobrze, że mamy dwie toalety. Nieraz zdarza się też, że przeczyści mnie w ciągu dnia. To bardzo utrudnia mi życie. Muszę myśleć o tym, czy gdzieś w pobliżu, jak gdzieś idę, jest toaleta, czy będę miała gdzie się załatwić. To jest po prostu złość nie do strawienia. Nie mogę strawić mojego męża. I jeszcze muszę mówić do niego per kochanie. Kochanie, wyobraź sobie, że Krysia chce sprzedać działkę. Taki klasyczny ogródek rot. Mielibyśmy swoje warzywa, mielibyśmy swoje owoce. Moi dziadkowie, rodzice zawsze uprawiali działki i mieliśmy swoją wspaniałą, zdrową żywność. Co ty na to?
Wiesz co, ja wiem coś o tym. Moi rodzice przez ponad 40 lat uprawiali działkę. I nigdy nic z tego nie było. Albo jakaś choroba się wdarła, albo ślimaki zeżarły wszystko. Ja po prostu kompletnie nie widzę sensu uprawiania działki. A ile ona chce za tą działkę?
Zaledwie 10 tysięcy.
10 tysięcy? Chyba zwariowałaś. Ty wiesz, ile warzyw można kupić za 10 tysięcy?
Co za człowiek, jak ja to wytrzymuję? No witaj, Krysiu. Wiesz, to byśmy bardzo chętnie zobaczyli tę działkę. No tak, no przyjadę razem z nim. No nie wiem. Nie wiem, wiesz, czy będzie chciał w ogóle jechać. Ale wiesz, że znowu będę musiała stosować jakieś triki, jakieś chwyty, żeby pan wiecznie niezadowolony się w ogóle ruszył z domu i zobaczył tę działkę. Po prostu nie trawię tego faceta. Tak. Kiedy w takim razie możemy się umówić? A, okej. Dobrze, dobrze. No to do zobaczenia, pa. Kochanie, chodź, przejedź się razem ze mną na tę działkę. Właśnie umówiłam się z Krysią.
Ale uparłaś się na tę działkę. Naprawdę uważam, że szkoda czasu. I to są stracone pieniądze. Ale jak tak bardzo chcesz, to dobra. Możemy jechać.
Tak, zrobimy sobie taki mały, przyjemny spacerek.
Dobrze, tylko powiedz mi, skąd weźmiesz na to pieniądze?
Na niego ze wszystkim trzeba mieć sposób. Przecież ja też zarabiam.
Nie rozśmieszaj mnie. Dobra, jedźmy, zobaczymy. Może ci dam te pieniądze, a może nie.
No dobrze, to ubierajmy się, ja tylko jeszcze pójdę do toalety. Kot! To dobry znak.
Nasz kot? Nasz?
No jak nasz? Przecież my jeszcze nie mamy tu działki, ale może być już nasz. To jest ta działka.
Wiesz co, ale to jest ruina. Totalna ruina. Tu trzeba wszystko zrobić od początku. Wykarczować to wszystko. Wiesz co, ja po prostu w ogóle tego nie czuję. No jak... Dla mnie to szkoda czasu, pieniędzy i tej pracy całej. Wiesz co, nie, mnie w to nie angażuj, absolutnie.
Tak mnie złości jego świadomość, że nie mogę tego strawić. Kochanie, ale mi chodzi zupełnie o inną uprawę. Tak dużo czytałam o permakulturze.
Ale co to jest ta pełna kultura?
Nie pełna kultura, tylko permakultura. To chodzi o to, że tak, najpierw trzeba to wszystko usunąć, ale potem robi się swoją własną ziemię, w ogóle się nie przekopuje ziemi, nie ma chwastów, jest piękna ściółka.
Kochanie, jak chcesz, ale mnie w to nie mieszaj. Uważam, że to jest kompletnie niepotrzebne, ale jeżeli tak bardzo pragniesz mieć tę działkę, to kup ją. Ja mogę najwyżej przyjechać napić się piwa.
Co za typ. Muszę go prosić, płaszczyć się przed nim. Nie mogę go strawić. Super. Dziękuję, kochanie. Bardzo tego pragnę.
Może go poproszę o pomoc, ale znów będzie gadał. Nie, nie sprawię tego. Kochanie, a może byś mi trochę pomógł? Ja już po prostu padam z nóg. Nie przerzuciłbyś kompostu?
A nie mówiłem, że to ciężka praca? I to jeszcze bezsensowna. Ale wiesz co? Trochę ruchu mnie zaszkodzi. Okej, przerzucę ci ten kompost.
No i zobacz, ile tego jest. Ziemniaki, pomidory, fasola, kukurydza. Wszystkie warzywa. Nie jesteśmy nawet w stanie tego przejeść. A to, co najważniejsze, to jest bez chemii. Zdrowe, własne jedzenie, którego nie musieliśmy i nie będziemy musieli kupić. Proszę, spróbuj.
Małgosia miała rację. Te warzywa mają zupełnie inny smak. To jest smak mojego dzieciństwa. Są cudowne. Jest mi strasznie głupio, że tak się zachowywałem. Ona miała naprawdę rację. Ta działka jest bardzo opłacalna, a poza tym naprawdę lubię tu przebywać.
Wiesz co, kochanie? Strasznie mi głupio. Chciałem cię przeprosić. Miałaś rację. Działka jest naprawdę cudowna. Dobrze się tu czuję i bardzo chciałbym z tobą pracować na niej. Natomiast miałem złe doświadczenia, jak działkę prowadzili moi rodzice. Ale uprawa permakultury jest zupełnie inna. Faktycznie zupełnie inna. Jeszcze raz chciałem cię przeprosić i daj mi coś do roboty.
Teraz to się pocałuj gdzieś. Kochani, Kwantomed dołączył do programu wspierania twórców i artystów dzięki wirtualnej kawie. Jeżeli podobają się Wam nasze nagrania i wiedza, którą w nich przedstawiamy, postawcie nam wirtualną kawę. Będzie to bardzo pomocne w rozwoju naszych nagrań. Dziękujemy za każdą wspólnie wypitą wirtualną kawę. Jelito reaguje w biologicznym konflikcie złości niedostrawienia pewnych osób, pewnych sytuacji czy swojego położenia nie możemy po prostu strawić. Odczucie nie mogę tego strawić zatrzymuje pracę jelita i jest przypisane do aktywności konfliktu. Wtedy mamy zaparcia, czy nieraz nawet delikatne problemy właśnie z wydaleniem stolca. Natomiast kiedy odczujemy ulgę, czyli już ta sytuacja tak nas złoszcząca kończy się, czy nie ma już w pobliżu osoby, która nas tak złości, to wtedy przeżywamy tak zwaną konfliktolizę, czyli zakończenie aktywności konfliktu i wchodzimy w stan zdrowienia, w stan wagotoniczny. Biologicznie dla naszego organizmu jest to sygnał, że kęs, którego do tej pory nie mogliśmy strawić, właśnie został strawiony i on dynamicznie zostaje wydalony z organizmu, co bardzo często objawia się właśnie luźnymi stolcami czy biegunką. Trzeba sobie zdać sprawę, że tylko nasze odczucia, nic innego, realnie wpływa na pracę jelit, zmienia po prostu pracę jelit.
Gdy ktoś ma objawy jelitowe, na przykład częste biegunki, to zaczyna analizować, zaczyna tropić, które potrawy mu szkodzą lub jakich składników potraw nie powinien jeść, na przykład glutenu, albo orzechów, albo jeszcze czegoś. Jednak to, co jemy, w zasadzie nieznacznie wpływa na pracę naszych jelit i pokarm jako taki nie może wywołać biologicznego konfliktu. To zawsze jest tylko nasze odczucie. Ale w takim konwencjonalnym ujęciu osoba zaczyna ze swojej diety eliminować wszystko, co potencjalnie może jej szkodzić. I bardzo często jest tak, że na przykład przestając jeść chleb, pieczywo, gluten, widzi, że jest jakaś poprawa w pracy jelit. Ale to jest poprawa krótkotrwała, dlatego że gdy znów ma to odczucie złości niedostrawienia, to te objawy wracają i osoba z czasem zaczyna być po prostu bezsilna, bo w zasadzie co miałaby jeść, prawda? Wszystko wpływa na jelita. Nieraz tak się zdarza, że po zjedzeniu czegoś, na przykład po właśnie zjedzeniu glutenu, występują objawy jelitowe, czyli na przykład osoba zje pieczywo i natychmiast ma biegunkę. I to można logicznie wytłumaczyć, bo przecież ile biologicznych konfliktów przeżywamy podczas jedzenia? Jeżeli na przykład w trakcie posiłku odczujemy bardzo silną złość niedostrawienia, że nie możemy kogoś czegoś strawić, to wtedy startuje biologiczny konflikt, który na skutek odczucia zmienia pracę jelit, a to, co jedliśmy, staje się tak zwaną szyną, czyli biologicznym mechanizmem ostrzegawczym. I ten mechanizm, szyna, potem już bez sytuacji konfliktowej uruchamia kolejną reakcję jelitową. Czyli pokłóciłam się z osobą, której nie mogę strawić przy jedzeniu, jadłam wtedy na przykład ciasto. Ciasto zostało zakwalifikowane jako mechanizm szynowy. Ta sytuacja się już nie powtórzy, w tym sensie, że nie będzie drugi raz takiej samej sytuacji, gdzie ta osoba podczas jedzenia tego konkretnego posiłku wywoła moją złość niedostrawienia. Ale W ten sposób właśnie działa mechanizm szynowy, że bez powtórzenia sytuacji ja jem tylko to ciasto i wszystko wydarza się w moim organizmie tak, jak za pierwszym razem. Czyli mam objawy jelitowe. To właśnie nazywamy w germańskiej medycynie szyną i chcąc uspokoić swoje jelita, musimy nie tylko znaleźć sytuację lub osobę, która budzi naszą złość niedostrawienia, ale również pracować z tymi szynami. Nietolerancje pokarmowe, celiakia, zespół jelita drażliwego, zespół Leśniowskiego Crohna to są wszystko te same odczucia konfliktowe, złości, niedostrawienia, natomiast różnią się specyfiką przebiegu biologicznej reakcji. Zaparcie jest objawem aktywności konfliktu, a biegunka objawem wagotonicznym, objawem fazy zdrowienia. Gdy osoba ma 30 razy dziennie biegunki, kilkanaście, nieraz kilkadziesiąt razy musi iść do toalety, to znaczy, że utknęła w fazie zdrowienia, która nie może dojść do końca, bo jest przerywana kolejnym odczuciem złości. Znów pojawił się ktoś lub coś, czego ta osoba nie może strawić i cały czas ten proces trwa, a w zasadzie cały czas jest przerywany, nawet króciutkimi objawami aktywności konfliktu. To, co wywołuje konflikt biologiczny, to jest odczucie, czyli ja nawet nie muszę być w relacji z tą osobą, która mnie tak okrutnie złości, tylko o niej myślę, wyobrażam sobie różne sytuacje, a przecież wyobraźnia budzi również odczucia, a odczucia wywołują biologiczne reakcje. Co może budzić taką złość niedostrawienia? No, na przykład w pracy możemy mieć szefa albo kolegę, którego po prostu nie możemy strawić. Ktoś na przykład oszukał nas i nie dotrzymał jakiejś obietnicy. Albo na przykład zostaliśmy posądzeni o to, czego nie zrobiliśmy, czyli że na przykład plotkujemy albo zrobiliśmy coś nieprzyjemnego. Na przykład opiekuję się matką albo ojcem i rodzina zarzuca mi, że chodzi mi tylko o mieszkanie, chodzi mi tylko o majątek, a nie o to, żeby pomagać rodzicowi. Albo na przykład rodzice kłócą się, bliscy mi kłócą się i nie mogę nic z tym zrobić. Jest jakiś konflikt w rodzinie i nie można tego konfliktu zakończyć i to budzić może również złość niedostrawienia.
Albo na przykład ktoś mógł zachować się w stosunku do mnie podstępnie. Albo często nasz partner po prostu budzi taką złość, nie możemy tego strawić, tego człowieka. Ale szukamy jakiejś możliwości czy jakiegoś sposobu, żeby z nim funkcjonować. Chcemy panować nad swoimi emocjami, nad swoimi odczuciami, nie pokazywać tej złości nie do strawienia, ale matki natury nie oszukamy, ona zawsze wie, co jest w naszym sercu. Albo nie możemy na przykład strawić głupich komentarzy, albo jakichś ludzi, ich poglądów. To jest po prostu nie do strawienia. Albo partner na przykład, albo jakaś bliska osoba z naszego otoczenia zachowała się według nas niewybaczalnie. Albo na przykład nie można strawić tego, że ważne osoby podważają nasze wartości, nasze zasady, że się z nich wyśmiewają, że ich nie przyjmują, na przykład tego, że nie jemy mięsa, albo że wierzymy w reinkarnację, albo że bierzemy pod uwagę w naszym życiu siłę energii. Inni to kwestionują i tego też można nie móc strawić. Takich sytuacji jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Z czasem osoba, która cierpi na biegunki, zaczyna wpadać w błędne koło, ponieważ złoszczą ją te objawy. Złości ją to, że nie może żyć tak jak inni, że nie może jeść tego, co inni, że gdy gdzieś wychodzi, wyjeżdża, musi zwracać uwagę na to, czy będzie tam toaleta, że boi się, czy nie popuści. Musi mieć ze sobą jakieś wkłady. To nie jest normalne życie, to człowieka złości. I wtedy, oprócz tego, że działa ta źródłowa sytuacja, czyli na przykład partner złości, to potem jeszcze są szyny, które wywołują reakcję jelita oraz my sami inicjujemy kolejny konflikt, złoszcząc się na to, że nie możemy wyjść z tej sytuacji. Próbowaliśmy tego, tamtego i po prostu nic nie jest w stanie nam pomóc. Wtedy objawy stają się po prostu jeszcze silniejsze. Niekiedy jest tak, że do biegunek dołączają wzdęcia czy jakieś bóle w brzuchu. Ten brzuch jest taki drażliwy, nawet przy dotyku. Nieraz jest po prostu nadęty jak balon. Jeżeli ten objaw trwa maksymalnie 3 dni i nie wraca, wtedy jest przypisany do epikryzysu, czyli tego biologicznego zdarzenia w trakcie fazy zdrowienia. Ale jeżeli to trwa dłużej, to znaczy, że osoba uruchomiła kolejny konflikt, tym razem z reakcją umięśnienia gładkiego, a ono reaguje w odczuciu utknąłem, sprawa się nie posuwa naprzód, zastój.
I bardzo często osoby, które doświadczają objawów także jelitowych, mają takie odczucie, bo dieta nie zadziałała, suplementy nie zadziałały, prawda? Stosowały podejście takiej medycyny, takiej medycyny i to po prostu nic nie daje. I właśnie to jest ten zastój. To jest to zastopowanie i wtedy dołącza się kolejny biologiczny konflikt. Germańska uczy nas tego, że powinniśmy zrozumieć, że tylko my sami swoimi odczuciami rozkazujemy organizmowi, żeby pracował inaczej. Dotyczy to także jelita. Skoro nie możemy strawić jakiegoś kęsa, a tym kęsem właśnie jest osoba, sytuacja, jakaś sprawa, to gdy nie możemy tego strawić, to jest to logiczne, że układ trawienny, także jelito, musi dostosować się do tej sytuacji i podjąć próbę strawienia tego, co jest tak trudne do strawienia. Więc funkcje trawienne muszą zostać wzmożone czy zmienione. Gdy naprawdę to zrozumiemy, że my sami to robimy, to nie chcemy robić sobie tej krzywdy. I zależy nam na tym, żeby znaleźć sytuację, która wywołuje tę złość, żeby znaleźć szyny, które jeszcze potęgują objawy oraz żeby wyeliminować błędne koło. Jeżeli to zrobimy, to w zasadzie nic nie stoi na przeszkodzie, abyśmy lepiej się poczuli i by na skutek naszych odczuć nasz organizm bardzo dobrze funkcjonował. Także dotyczy to jelit.